Cień na skraju lasu. Bacówka pod Małą Rawką to jedno z najbardziej klimatycznych schronisk w Bieszczadach. Położona na wysokości 930 metrów nad poziomem morza, otoczona gęstym lasem, daje schronienie wędrowcom i miłośnikom gór. Zimą, gdy śnieg otula połoniny, a wiatr hula między drzewami, miejsce to nabiera jeszcze większej tajemniczości. Stara legenda mówi, że w tych lasach czai się coś, czego nikt nie potrafi opisać, coś, co pojawia się tylko w najzimniejsze noce. Była to jedna z tych nocy, kiedy mróz wgryzał się w skórę niczym ostrze. W bacówce zostało tylko troje turystów: Marek, jego dziewczyna Kasia i stary gospodarz, pan Antoni. Po całym dniu wędrówki usiedli przy kominku, popijając herbatę i słuchając opowieści gospodarza. Zimą, gdy śnieg jest najgłębszy, a noc najciemniejsza, na skraju lasu pojawia się on, powiedział Antoni, patrząc w płomienie. Kto? Zapytała Kasia, śmiejąc się nerwowo. Nikt nie wie, widziałem go trzy razy w życiu, nikt nie podchodzi bliżej, ale czuć, jak nas obserwuje. Marek przewrócił oczami. To pewnie jakiś jeleń albo wilk. Nie, chłopcze. Antoni pokręcił głową. To coś zupełnie innego. Zwierzęta go się boją, nie słyszysz wtedy żadnych dźwięków, żadnych ptaków, żadnych wilków, tylko cisza. Taka, której nie da się opisać. Wieczór minął spokojnie, ale gdy nadeszła północ, Kasia obudziła się z dziwnym uczuciem. Czuła niepokój, choć nie wiedziała dlaczego. Spojrzała przez okno i wtedy to zobaczyła. Na skraju lasu, ledwo widoczna w świetle księżyca, stała postać. Była wysoka, nienaturalnie wychudzona. Jej ciało wydawało się popękane, jakby nie należało do tego świata. Miała długie ręce, a oczy błyszczały martwym światłem. Kasia zamarła. Istota stała bez ruchu, czekała. Nagle wszystko ucichło, wiatr przestał wiać, drzewa przestały szeptać. Czas zatrzymał się na ułamek sekundy, a potem stworzenie zniknęło. Następnego ranka Kasia opowiedziała Markowi i Antoniemu, co widziała, ale ten pierwszy tylko się śmiał. Naoglądałaś się horrorów. To nie była wyobraźnia, było tam coś. Pan Antoni spojrzał na nią poważnie. Sprawdźmy śnieg. Wyszli na zewnątrz i wtedy zobaczyli ślady. Ale nie były to ślady ludzkie ani zwierzęce. Były dziwne, zbyt duże, nieregularne, jakby coś ciężkiego sunęło po śniegu, ale nie zostawiało pełnych odcisków stóp. To niemożliwe, szepnął Antoni. On tu był, głosy z lasu. Nocą Marek postanowił udowodnić, że to wszystko jest bzdurą. Wziął latarkę i wyszedł przed bacówkę. Jeśli coś tu jest, to niech się pokaże. Krzyknął w stronę lasu. Cisza, ale tylko na chwilę. Potem usłyszał szepty. Nie były to głosy ludzkie. Były zbyt niskie, zbyt obce, jakby coś mówiło w języku, którego nie powinien rozumieć, ale rozumiał. Wracaj. Nie dotykaj granicy, nie jesteś gotowy. Nagle latarka zamigotała, a potem zgasła. W tej samej chwili Marek poczuł, że coś stoi tuż za nim. Nie dotykało go, ale czuł jego obecność. Serce waliło mu jak szalone. Nie miał odwagi się odwrócić. Wtedy las ożył, drzewa zaczęły się poruszać, choć nie było wiatru. Ziemia zadrżała. Marek rzucił się do bacówki. Gdy wbiegł do środka, Antoni zatrzasnął drzwi i przekręcił klucz. Nigdy więcej tego nie rób! Krzyknął gospodarz. Nie wolno go wołać, ale było już za późno.
Tej nocy nikt nie spał. Coś krążyło wokół bacówki. Co jakiś czas dało się słyszeć ciche, rytmiczne stukanie w okna, jakby coś próbowało sprawdzić, czy są zamknięte. Kiedy Marek zbierał się na odwagę, by podejść bliżej, dźwięk ustawał, a za szybą nie było nic. Tylko nieprzenikniona, mroczna noc. Wewnątrz panowała nerwowa cisza, przerywana trzaskiem drewna w kominku. Wszyscy czuli, że coś się zbliża. Antoni siedział nieruchomo, zaciskając dłonie na starym różańcu. Kasia drżała, ściskając kubek zimnej już herbaty. Gdy nastał świt, Antoni zapalił lampę naftową. Musimy iść, to miejsce nie jest już bezpieczne, ale kiedy spojrzeli przez okno, zamarli. Śnieg był czarny, niezabrudzony, niezakrwawiony. Wyglądał, jakby ktoś wyssał z niego światło. A na środku dziedzińca stała istota. Tym razem była bliżej, patrzyła, nie na nich, na bacówkę, jakby czekała. Jakby wiedziała, że oni już nigdy stąd nie wyjdą. Noc w bacówce była jak zawieszona między snem a koszmarem. Po tym, co wydarzyło się na zewnątrz, nikt nie miał odwagi zgasić światła. Ogień w kominku przygasał, rzucając na ściany pokraczne cienie, które zdawały się poruszać niezależnie od jego migotania. Kasia siedziała skulona w rogu, ściskając w dłoniach różaniec znaleziony w jednej z szuflad. Antoni cicho modlił się pod nosem, jego oczy wbijały się w zakratowane okno, za którym rozciągała się martwa, czarna noc. Marek wciąż ciężko oddychał, przysięgał, że coś było za nim, czuł na karku oddech czegoś, co nie należało do tego świata, ale teraz było cicho. Zbyt cicho, nie było słychać wiatru, trzaskających gałęzi, nawet zwierząt, jakby las wstrzymał oddech. I wtedy to się zaczęło. Najpierw był stukot, cichy, metodyczny, jakby ktoś uderzał w szybę jednym kościstym palcem. Potem przyszły szepty, były coraz głośniejsze, zlewając się w jedno nieludzkie warczenie, jakby głosy splątały się w coś, czego ludzki umysł nie powinien rozumieć. Nagle drzwi zaczęły drżeć. Antoni krzyknął: Nie patrzcie, cokolwiek się stanie, nie patrzcie. Wychrypiał, jego głos był pełen paniki, ale Marek nie wytrzymał. Spojrzał i wtedy to zobaczył. Za oknem na tle śnieżnej pustki stała postać. Nie miała twarzy, tylko coś, co przypominało czarną otchłań wciągającą światło. Jej ciało było cieniem, pulsującym jak żywa plama ciemności, ale to nie było najgorsze. Najgorsze było to, że istota się nie poruszała, no to bacówka się do niej zbliżała. Podłoga zaczęła trzeszczeć, ściany jęknęły. Coś zmieniało przestrzeń, skręcało ją w sposób, którego nie dało się pojąć. Bacówka się poruszała. Śnieg za oknem sunął wstecz, jak cofająca się taśma filmowa. Cień nie robił nic, tylko czekał. Antoni wpadł w szał, szarpiąc się do drzwi. Nie możemy tu zostać, on zmienia miejsce. Ale kiedy Marek spojrzał za siebie, Antoniego już tam nie było. Stał przy drzwiach jeszcze sekundę temu, a teraz... Teraz go nie było. W jego miejscu znajdowała się tylko podłoga, jakby nigdy tam nie stał. Gdzie on jest? Wrzasnęła Kasia, ale jej głos zabrzmiał dziwnie, jakby pochodził z innego pokoju. Marek się odwrócił i zamarł. Pokój był inny. Ściany stały się zbyt wysokie. Okno zniknęło, a kominek zamienił się w czarną wnękę ziejącą pustką.
To nie była już bacówka. Byli w innym miejscu. Cień stał teraz w progu, wypełniając sobą całą przestrzeń. Jego nieistniejące oczy zdawały się patrzeć prosto w nich, oceniać, ważyć. Kasia zaczęła krzyczeć, ale dźwięk nie wydobywał się z jej ust. Wychodził gdzieś spod podłogi, z oddali, jakby ktoś inny, w innym miejscu wołał o pomoc. Marek chciał biec, uciekać, ale jego nogi nie słuchały. Cień podniósł rękę, a może tylko coś, co przypominało rękę, i wskazał na niego. Wtedy wszystko zgasło. Bacówka pod Małą Rawką nadal stała. Śnieg pokrywał jej dach grubą warstwą, a wokół panowała martwa cisza, ale coś było nie tak. Drzwi stały otworem, choć nikt nie zostawił ich otwartych. Wnętrze było nienaturalnie ciemne, jakby światło bało się wejść do środka. Nie było śladów walki, nie było śladów ucieczki, tylko jeden detal burzył złudzenie spokoju. Na schodach wejściowych w świeżym śniegu widniały ślady. Zbyt duże, zbyt nieregularne, jakby coś ciężkiego wyszło z bacówki, ale nikt z niej nie wyszedł, a potem ślady się urywały, tuż przy wejściu do lasu, jakby to, co tam było, rozpłynęło się w powietrzu.